Cześć i czołem, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem ProGamesTV, a w dniu dzisiejszym zagramy sobie grę, jaką jest Drug Dealer Simulator. Jest to gra polskich twórców. Trochę sobie muszę ściszyć grę i jest dzisiaj ze mną Michał, czyli Street osiemdziesiąt sześć, mój ziomek, naj... Street osiemdziesiąt osiem. <laughs> No to Street osiemdziesiąt sześć, masz nowy nick teraz.
Tak.
No i...
Jestem.
I razem z Michałem będziemy ogrywać grę Drug Dealer Simulator.
Janek będzie.
Ja będę grał, on będzie komentował to, co robię.
Ja będę patrzył.
Będę, on będzie komentował to, co robię i jak będę robił coś źle, to będzie mnie bił. Co to na to?
Jasne.
No i będzie mnie bił, więc... <laughs> to mniej więcej to tak wygląda. I teraz tak, wybieramy poziom trudności. Plata o plomo, czyli sposób doświadczenia. To jest dla profesjonalnych dealerów. Ja grałem wcześniej na Podaj Bongo, normalny poziom trudności i Pomóż o mamciu, czyli to jest poziom, który jest taki niski. Ale jako że gramy na streamie i gramy nagrywając odcinek, no to podamy, podamy sobie bongo.
Najtrudniej.
Teraz tak, no, podczas ładowania gry mamy inf- tipy, jak tam robić. Nig- w trakcie nalotu nigdy nie wiesz, kiedy agenci wejdą z drzwiami. Nie uciekaj z ucieczką do ostatniej chwili. I tworząc niskiej jakości miksy, możemy tracić klientów. Ja już opanowałem to po prostu, że tak powiem, tworzenie miksów jest bardzo ciężkie. Ale no. A teraz się wyłączę i sobie obejrzycie in.
So,
Yeah, and fuck you too!
adventure is hot. The big question is, is this my story or your story? Let's find out together, shall we? Got that blunt handy?
Okej, ja już jestem z powrotem. Włączę jeszcze tylko kamerę, żeby było nas widać, ponieważ się wyciszam w takich momentach. No dobrze. Maestro od muzy, Krzysztof, Krzyż, maestro od muzy, Krzysztof Pietras. I właśnie mamy w tym momencie telefon od Ediego.
Yo, hope you're up. I would let you sleep yesterday off, but I have some troublesome motherfucker to attend to, and it can't wait. I'm waiting for you at the main Square close to my place. Sober up and come see me.
O, pierwsze zadanie, czyli musimy się iść spotkać z Edim. Co się śmiejesz? Idziemy się spotkać z Edim.
Yeah, good old Eddie. He's the head of logistics, so you better listen to what he has to say, huh?
Dobra, Eddie.
Go meet him. He'll prep you up for the job.
No to... A, drzwi zamknięte, więc musimy znaleźć klucz, bo nie pamiętam, gdzie on jest. Czy jest tutaj?
Ancient enemy with short-term memory.
Maseczka gdzie...
O, jest klucz do mieszkania.
Yesterday he got so fucked up that he forgot what.
Tak, mamy klucze i mamy plecak.
Search the apartment. They gotta be here somewhere.
No i w sumie tyle. <laughs> Mamy, używamy klucza i tyle. Okej, i idziemy sobie do Ediego. No i czasem mi coś nie. Pierdoły trzy D Nikola Filipowicz. Właśnie bardzo fajnie, bardzo mi się podoba ta gra pod tym względem, że...
Hmm.
O.
I love the smell of tires in the morning.
Bardzo mi się podoba, no to jest polska gra, nie ukrywajmy, to jest wszystko zrobione przez Polaków. Yy, ona sama w sobie była w wersji angielskiej, ale została po prostu dotłumaczona na język polski.
You're here, looking good. Great. Sit down. I'll brief you up.
O, tutaj.
Doobie? Here you go. That's what you're gonna be selling, so test it out. You know what? Sometimes when I get these so-called uh, second thought kind of thing, I come here. Sit down and just watch this shit. You know that every trap in the U S has this bull? twenty-five million bucks it cost. Always reminds me of who we are to them. Helps keep me focused. Anyway, how was the party? <laughs> Yeah, you young motherfuckers tend to do that. Nowadays, I'd be fucked up big time for a week if I'd party that hard in one evening. Uh, well, okay. Anyway, good that you stretched up, 'cause we've got some jobs to do. Listen up. I'm your main and only contact in the cartel. Anything and everything considering the business in and out goes through me. From now on, I'm your daddy, your boss, your fucking wife, all in one person. You need dope? You write to me. You got the cash for the cartel? I take it. You shit your pants? I need to know before you change your underwear. Straightforward. We're gonna start basic. Grass and amp. There are three packages waiting for you in a dead drop at the back of the supermarket. Grab 'em, go home, and get your laptop. There'll be clients writing you soon. You make them sales, and I'll get back to you soon after. Questions?
A i dobra, jesteśmy już z powrotem. Mamy jak rozpoznać skrzydków, sprzedaż dragów przez laptopa, bo
Yeah, ShadyCom. It's an encrypted app.
nie oszukujmy się, no dziwne.
Cartel's in the twenty-first century now, baby. Totally safe. Even if the police do get it, we can destroy all the data instantaneously, both server and on the client side. And they won't get shit. This is good stuff. Wish I had things like that in my time back on the street.
No? Czat czytam, już patrzymy na czat jeszcze. Michał. Cześć Michał. Czym jest skry...
Oh, you're a smart boy. You'll find it.
Cześć Michał. Ale to nie jesteś ty.
Anyway, get to work.
Tak, czytam, y, czytam czat i jest to gra Drug Dealer Simulator stworzona przez polskich programistów.
I gotta go.
Przez kogo? Cicho tam aktor, aktorzynko. Dobrze, idziemy po swój pierwszy towar.
One, dead drops are hidden containers where you can retrieve smaller packages.
Damian Gasiński, producent produkcji.
Trash bins, trash all
Na razie mamy zamkniętą strefę Begetta, do niej pójdziemy w którymś tam odcinku.
They're usually marked by some kind of symbol, so you should find them.
Ponieważ odcinki będę nagrywał... Będę nagrywał seriami, żeby się wam coś pojawiło.
There it is. See it?
Mamy, paczu, mamy paczki. trzy, trzy gramy marihuany i pięć gram amfetaminy.
All right, now go back home and get to the computer. Your first client will message from you and you'll get notifications on new messages on your phone.
Tak, za, zaraz pewnie przyjdzie F B I i ściągnie, ściągnie kanał, co nie Michał?
But to read them, the app on the laptop.
Będzie, tak będzie. <laughs> No i dobra, wchodzimy sobie do laptopa. Tak jak pisałem w recenzji, mamy tutaj laptopa.
This is ShadyCom, a special, fancy dark web community.
Dobra, i chcę, chcę, kup-, bierzemy wszystko, ponieważ mamy na to, mamy wszystko, tak powiem.
This is where you order the merchandise from Eddie, and this is where your clients will
Credit kropka com, no tutaj możemy sprzedawać i tak dalej.
contact you.
I teraz dostarczamy im narkotyki.
It also has other options like that.
Na razie nie ma żadnej policji i tak dalej. To tak powiem, jesteśmy dobrym pieskiem i zjaranym ninją. Pamiętajcie, żeby to utrzymywać na jak najniższym poziomie. Ym, jakbyście chcieli dostać tą grę, możecie ją kupić albo napisać do nas, to postaramy się wam załatwić zniżkę, albo może jakiś giveaway ogarnąć.
Oh, and did I tell you?
Co o tym sądzisz, Michał?
Backpacks have downsides as well. The bigger the backpack, the slower you run, and more suspicious you may appear to the
No nie, no nie ma tak, że wygrasz. Ale no nie, no, a weźmiesz udział w konkursie?
Wezmę.
police.
Ale weźmiesz, ale to nie będzie ustawione, bo my nie, my nie ustawiamy konkursu.
Okay, I told you. That's your problem.
Co, a nie, przepraszam, czy ty ustawiasz konkursy? <laughs> No w sumie, no jak to zawodnik Fame M M A, Fame M M A, <laughs> jak to zawodnik M M A może ustawiać konkurs?
Ja ustawiam ludzi.
A, obstawiasz ludzi. A, ustawiasz ludzi do pionu.
Tak.
Dobra, to ale ja nie jestem na razie w pionie, to kiedy mnie ustawisz? <laughs> Tak, mam towar, koleżanko droga. No i trzydzieści sześć dolarów. I dostaliśmy level. F. No i dobra. Mamy pięć punktów umiejętności. To co najlepiej inwestować? Na początku warto inwestować w kieszenie, żebyśmy mieli więcej miejsca. To jest też taki porad-, poradniko let's play.
Lecimy sobie.
Podatnikom. Słuchajcie.
No musisz mówić głośniej albo przyjść tutaj do mnie.
Legit. Legit. Pewno.
O, on to, on mówi, że, on mówi, że na pewno odzwierciedla to stóp.
Polecam. Ale to mnie słychać.
Nie słychać cię.
Słychać mnie.
No to chodź tu bliżej. Idiot. Na, nie, no to...
Teraz mnie słychać.
O, teraz cię będzie słychać.
Tak?
Tak.
Dobrze. Tak?
No ta.
Działa, widzę. Dobra, graj.
No działa.
Graj.
No gram. Michał będzie z wami rozmawiał. Słuchajcie się go. No to mądry człowiek chyba.
To jest...
Tak, delay. dziesięć gram amfy. Starczy. To weźmiemy sobie jeszcze. Dobrze, Michale, proszę cię, możesz...
Tak.
No mów głośniej, mów głośniej.
Fajna gra. Też nie widzisz?
No ale to musisz mówić głośniej.
Ale jak ja mówię, wystarczająco głośno.
Nie mówisz wystarczająco głośno, ja mówię wystarczająco głośno.
No krzyczeć będę przecież.
No ale no jak nie? A ty głupi jesteś czasem. No ale cię lubię, wiesz? Ale to, on tak patrzy na mnie na, jak na idiotę. Ja też na niego patrzę jak na idiotę, ale to mój ziomek. Prawda, ziomek? O, nie, będzie mnie bił zaraz. <laughs> Ale pamiętajcie, w pracy dealera nie wolno się, znaczy trzeba się ukrywać, nie wolno się z nikim kłócić.
Tak, ja.
Ale pamiętajcie, żeby w życiu realnym nigdy nie sprzedawać dragów, ani nie, nie brać dragów. Prawda, Michał?
Można tylko po...
Nie, produkować też nie.
<laughs> To nie powiedziałeś o tym.
Produkować też nie wolno. Piłeś coś przed nagraniem? Woda, a herbatę? Ja się napiję herbaty.
Patrz po ile gaz.
O, czekaj, gaz. Diesel, premium.
Nie ma, nie ma, nie ma.
No nie ma, nie, nikt nie będzie tankował twojej betki. <laughs> Chcę coś kupić, ale nic nie chcę kupić.
Benzynę.
To spadaj, jasne. No i czekamy na dostawę paczki. Czyli yy, dziesięć gram marihuany i jedenaście gram amfetaminy. Sąsiedzi tak by to słyszeli i tak się zastanawiają, co ja odwalam, czy ja jestem jakimś dealerem? <laughs>
Padną do domu.
No zaraz będzie F B I open up! Nie uważasz?
Nie.
Tak wyszło.
Ok. Mamy już paczuszkę. Biegniemy po paczuszkę. Jak odbierzemy paczuszkę, to wam pokażę, na czym polega nasz stół. A, garaże przy dokach, czyli odblokuj wschodnią starówkę i stary rynek. Oj. Nie da się. Niestety, da się wszystko, da się spamiętać wiele, ale jest naprawdę ciężko. Naprawdę jest ciężko i żeby zapamiętać sobie, znaczy
Yo, I heard the authorities got pissed by that tire fire situation, and they're sending more police on the streets. Watch out for patrols while you run round. They might be nosy.
i właśnie o tym mówię. Policja już przyszła do naszej dzielnicy. I teraz tak, to, ma, to jest nasza stacja robocza. Marihuana, amfetamina, amfetamina i tryb sprzętowy.
So, you're in workstation mode now.
Najlepiej, no, że tak powiem, no, układać je sobie w ten sposób, żebyśmy mieli je na widoku
You can arrange your lab to mix and produce whatever you desire. Remember chemistry classes back in school? No? Yeah, me neither. Fuck it, who cares, right? You'll find more info in the workstation manual.
i duży słoik po tej stronie. Why not? No i tacka do mieszania, która się nam na razie przydaje. Mój strasznie dyszy. No i dobrze, no i ogarnęliśmy stację. Więcej. Odblokowujemy starówkę Eddie. dwa gramy białego. I dwa gramy amfetaminy. I jeszcze ktoś coś. O, jaki chcemy symbol? Ten? Nie.
Nie, nie tego szpaka. Ten.
A ja miałem wcześniej ten.
Ja chcę ten.
A ten co to? A ko- może kosę?
Ja bym brał tego szpaka.
Tego szpaka?
No.
Dobra, Michał mówi, że bierzemy szpaka.
Szpaka. Szpaka.
Dwa gramy... O, co to się... Bierzemy dwa gramy amfetaminy i dwa gramy marihuany. Więc tutaj dajemy sobie do mojego słoika marihuanę. Od średniego słoika amfetaminę. Pakuj produkt. Zapakuj produkt. Panie gry. To sobie zapiszemy yy, grę przed wyjściem na miasto. Dlaczego warto zapisywać grę przed wyjściem na miasto? Ze względu na to, że jak ktoś policja złapie po drodze, to sobie szybko wczytujemy zapis i czekamy. I szybko wczytujemy zapis i idziemy i raz. Więc tutaj są moje zapisy. Patrzę, który jest ostatni trzydziesty.
dwudziestego kwietnia. A na potrzeby odcinka będziemy sobie używać o, odcinek piąteczki. Na potrzeby odcinka będziemy używać tego i na potrzeby live streamów, chyba że na live streamach sobie będziemy grać na moim save'ie. Pani chce towar. dwa gramy marihuany, proszę bardzo panią. A czy uważasz, Michał, że ja jestem do... miłym dealerem, czy nie?
Uważam, że nie.
Dlaczego?
Dajesz promocji.
Ale siedem... Czekaj, zaraz ci powiem, po ile chodzi. U mnie chodzi dziesięć, dziesięć dolarów za gram marihuany i dwa na...
Ja się nie znam, ale co drogo. Ja bym taniej znalazł.
Ale to jest nielegalne.
Tak.
No właśnie, to, że to jest nielegalne, to musi być droższe. Ja nie wiem, o co mu chodzi. Wiecie może, o co mu chodzi? Napiszcie w komentarzu. A pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, lajka. Łapkę w górę i like to to samo, ale obserwować moje fanpage, mojego Instagrama oraz Instagrama Michała. Michał, zareklamujesz się? Dlaczego?
Nie.
Potrzebujesz.
Nie.
Potrzebujesz. Im to jest gorzej czasem niż z dzieckiem. Pan?
Z
Nie no, nie obrażaj kobiet. Kobiety są czasem spoko.
czasem.
Czasem. Jak to się mówi, jest, ale on jest słodki. Mówimy o dziecku na przykład, co nie? O dziecku się mówi, ale on jest słodki. Jak śpi i jeść nie woła, no to wtedy jest słodki. <laughs> Tak nieraz osoby mówią. Mamy puszki, pół w pełnej puszki, ponieważ nie chcemy. Zbugowałem grę jak zwykle. Ja jestem w stanie zbugować grę. Popatrzcie, możemy to otworzyć.
Kupienie.
Jestem żadnej. I wchodzimy i jesteśmy w jakimś... A tego się nie da otworzyć. Graffiti. Dostarcz to. A, że tutaj mamy da... Nie, bo nie pamiętam już, bo początek gry miałem dawno, dawno, dawno temu.
Tydzień temu.
Nie, miesiąc ponad. Miesiąc, nie tydzień. Co, co ty do mnie... O czym ty do mnie rozmawiasz? O, psy szczekają, psy do pana. Siema, frajerze. Chcesz kupić?
O. Słyszałem policję. Słyszałem policję. Tam są policjanty. A że my nie chcemy być przeszukani, to... Tak patrzę na Michała czasem. Za moimi plecami. Ja wiem, że on coś knuje. Ja wiem, naprawdę. No ja go znam na tyle, że on coś knuje. Serio, ja go znam na tyle, więc... Chcę coś kupić, tak, chcę coś kupić. Chcę kupić puszkę w sprayu. Znaczy, puszkę w farbie. Puszkę w...
Puszka sprayu.
Puszkę z farbą, farbę w puszce, yy, spray w puszce. Puszkę w sprayu? Jest, są policji. A, tutaj rysujemy sobie e, ten, jak się to nazywa? Jak się to nazywa? To co mówię. O, dokładnie. E, graffiti.
Keep in mind, gaining respect is one thing, keeping it is another.
Pamiętaj, zdobyć szacunek to jedno. Tak, to jest bardzo ważne.
Respect in neighborhoods slowly drops in time, so don't forget to keep those sales flowing. Low respect is less sales, less sales is less money, and less money is...
Teraz to łatwiej cię znajdą.
Huh, socks to pay.
Nie, właśnie o, wyobraź sobie, że nie, to tak nie działa. No serio, to tak nie działa. A Michał ciągle siedzi w tym telefonie, no nie wiem, co on robi. O, pociąg jedzie! Pociąg jedzie! Kurwa, patrz, pociąg jedzie! Miałem nie przeklinać, bardzo przepraszam, jeżeli kogoś uraziłem moim słownictwem, ale powiedziałem tylko jedno słowo na K. To był kurczaczek. <laughs> Nieprawdaż, Michale? A, super. Muszę jeszcze cztery znaki. Witamy was wszystkich bardzo serdecznie. Już wracamy po krótkiej przerwie ze względu na telefon. Telefony biznesowe są bardzo ważne, nieprawdaż, Michale? To ja mam pewien pomysł. Yy, zrobimy jedno zadanie, czyli... Znaczy dwa zadania. Kupimy puszkę w sprayu. Puszkę w sprayu. Yy, kupiliśmy puszkę w sprayu. Tutaj są policjanty, panowie policjanty. Nie wolno mówić brzydko na panów policjantów. To jest zachodnia starówka i jedziemy na wschodnią starówkę. Tutaj, o, tutaj można umieścić symbol. I damy komuś próbkę i będziemy kończyć ten odcinek. Nie zainteresowanie. O, mamy kolejny poziom.
O, i mamy tutaj pana, który jest zainteresowany. Masz mały prezencik za free. Masz mordeczkę, proszę cię, trzymaj bardzo serdecznie się. Dostaliśmy doświadczenie. Więc wracam.
A to nie jest tak, że straciłeś. Weź?
No straciłem za darmo. Dos- dostał i będzie moim klientem. Rozumiesz? Mam nadzieję, że wy rozumiecie. Ja zapisuję grę. I to będzie koniec tego odcinka. Dzięki wam serdecznie za oglądanie. Ze mną był Michał, czyli Street osiemdziesiąt sześć.
Elo, elo.
Elo, elo. I no... No nie wiem w sumie, no chyba tyle to będzie z tego odcinka. I jak uważasz?
Tyle no jak safe, to safe, nie?
Co?
A ty, ty, ty dragi sprzedawałeś chyba, nie?
No dragi sprzedawałem.
Dlaczego? Przecież to nielegalne.
No. Ale nie.
O, ty ubijać da!